Witam na kanale Gotowanie po mojemu. Dziś mam dla Was świetny pomysł na szybkie i pyszne śniadanie. Robimy tortillę z patelni. To świetna propozycja na poranny posiłek, który zrobicie dosłownie w kilka minut. Prosto, smacznie i bez zbędnych ceregieli. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od pokrojenia cebuli. Ja sobie dałam czerwoną cebulę, możecie dać dowolną inną. Teraz kolejny składnik u mnie to jest czerwona papryka, też można dać dowolną inną paprykę. Myślę, że ćwiartka wystarczy. Teraz tutaj mam jedną taką dużą brązową pieczarkę, można użyć zwykłych pieczarek. Ją również kroimy na plastry. Patelnię rozgrzewam, wlewam oliwę, dodaję kawałki masła. I teraz już na patelni ląduje cebula, którą będę chwilę podsmażać, żeby się lekko zeszkliła. I teraz już lądują kolejne składniki, czyli dodaję kawałki papryki czerwonej. Wszystko to również mieszam i przekładam już pieczarki. Tutaj możecie dać dowolne inne swoje ulubione składniki. Gwarantuję, że ta tortilla będzie pyszna również z nimi. Jeszcze pozostał szczypiorek, który drobno kroję, za chwilę go wykorzystam. I teraz do miski wbijam 2 jajka. Można również dodać sobie trzecie jajko, jeśli chcecie, żeby tortilla była trochę grubsza. Doprawiam solą i pieprzem. Bardzo energicznie to mieszam. I jajka wylewam na patelnię. Rozprowadzam po całej patelni. Chwilę zostawiam. Posypuję jeszcze szczypiorkiem i przykładam pierwszy placek tortilli. Dokładnie go dociskam i po chwili obracam na drugą stronę, posypuję żółtym serem i na to nakładam drugi placek tortilli. Również go dociskam, chwilę podpiekam i odwracam na drugą stronę, żeby się druga strona również przypiekła. Wszystko trwa dosłownie kilka minut i już gotową tortillę wykładam na talerz. Pozostało tylko pokroić na kawałki i już mamy pyszne, pożywne śniadanie. Gwarantuję Wam, że ona jest rewelacyjna w smaku. Musicie koniecznie wypróbować ten przepis. Zapraszam również na mój kanał po inne fajne przepisy. Do zobaczenia i smacznego! Zasubskrybuj mój kanał oraz wciśnij dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z moimi przepisami.